Siema, siema, z tej strony mmskillz, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Startujemy z kolejnym odcinkiem z serii Tanie znaczy dobre. Dzisiaj przedstawimy wam drużynę złożoną w pełni z Brazylijczyków. Drużynę, która posiada kluczowego zawodnika, który wart jest tyle co wszyscy pozostali zawodnicy, jednak bez zbędnej filozofii pokażemy wam, jak stricte budżetowo do tematu podejść. Formacja cztery trzy trzy, zacznijmy tym razem od bramki, a w niej Diego Alves, według statystyk chyba jeden z najlepiej funkcjonujących bramkarzy brazylijskich dostępnych w FIFA. Na środku obrony Mauricio. Mieliśmy tutaj zainstalowanego z początku Juana Jezusa, który statystycznie wydaje się być trochę lepszym zawodnikiem, jednak ostatecznie postawiliśmy właśnie na tego pierwszego. Wysoka pracowitość w obronie, sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, bardzo dobry jumping. Do pary z Mauricio Miranda, czyli bez dwóch zdań jeden z pewniaków brazylijskiej defensywy, siedemdziesiąt sześć tempa, bardzo dobre parametry obrony, silny, agresywny gość. Na prawej obronie znalazł się Bruno Perez, dosyć kontrowersyjna postać w tym miejscu, biorąc pod uwagę jego pracowitości, jednak po ustawieniu wytycznych, aby zostawał on z tyłu, jest trochę lepiej w tej kwestii, chociaż nie powiem, aby czasem nie zostawał on gdzieś tam z przodu, mimo wszystko jest on bardzo szybki, z wysoko ocenioną staminą, co pozwala w miarę prędko wrócić na wyjściową pozycję. Z lewej strony znalazł się Wendel, trzeci najszybszy brazylijski lewy obrońca. Te pracowitości podobnie nie wyglądają za dobrze, warto od razu ustawić opcję, aby pozostawał on z tyłu. My wybraliśmy właśnie jego ze względu na pace, niestety parametr staminy jest nie najlepiej oceniony, co za tym idzie wraz z upływem rozgrywki odbija się to na jego efektywności. Jest na tą pozycję jednak sporo alternatyw, na przykład Filipe Luis, no trzeba potestować i wybrać dla siebie optymalne rozwiązanie. Pierwszym środkowym pomocnikiem będzie Ramirez. Znajduje się on na boisku po prostu wszędzie, wspiera zarówno obronę, jak i ofensywę i to najbardziej w nim cenimy. Wysoko oceniony pace, jest on w stanie bardzo dobrze dryblować, nie męczy się łatwo, a także potrafi skutecznie hamować ataki przeciwnika. Następnym środkowym pomocnikiem jest Fernandinho. Znacie już pewnie doskonale tego gościa z naszych poprzednich produkcji. W skrócie stawiamy na jego longshoty oraz niezawodność na swojej pozycji. Miejsce środkowego pomocnika ofensywnego zajmuje Alex Teixeira. No powiem szczerze, iż jest to jeden z najlepszych, tańszych środkowych pomocników ofensywnych, jakimi graliśmy. Świetna zwinność, balans, wykończenie, przyspieszenie cztery na cztery gwiazdki, wysoka pracowitość w ataku. Jako lewy napastnik Felipe Anderson, czyli gość, który jest obowiązkowym zawodnikiem niemalże każdego naszego składu. Na prawej stronie Douglas Costa, przed upem wersja overall osiemdziesiąt jeden. To jest zawodnik, którego chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. pięć gwiazdek skill moves, niesamowite przyspieszenie. Największym jego minusem jednak jest to, iż po prostu trzeba unikać bezpośredniego kontaktu z zawodnikami przeciwnika, ponieważ najczęściej taki kontakt kończy się dosłowną kasacją. I teraz jako napastnik, moi drodzy, gwóźdź programu, Hulk na pozycji S T. No wstyd się przyznać, iż nie uwzględniliśmy go w paczkowym odcinku, ale on wyleciał nam właśnie z darmowej paczki i początkowo nawet nie zwróciliśmy uwagi na jego pozycję. Myśleliśmy, że to standardowy prawy skrzydłowy, dopiero po pewnym czasie zauważyliśmy, iż mamy w klubie dwóch tych samych zawodników na innych pozycjach. Hulk to absolutny dzik, silny, mocny, agresywny, pierwszorzędny drybler i wysoka pracowitość w ataku.
Jeśli jednak nie posiadacie wolnych dwudziestu pięciu tysięcy coinsów, aby móc sobie na takiego Hulka S T pozwolić, w jego miejsce możecie wrzucić na przykład Pato, także bardzo dobrego brazylijskiego napastnika, a Hulka w zwyczajnej wersji R W zmienić w trakcie meczu. Testowaliśmy to, naprawdę nie widzieliśmy żadnych różnic w skuteczności tego zawodnika. Omawianym składem wojujemy w pierwszej lidze, naprawdę bezproblemowo radzi on sobie ze składami pełnymi legend, zawodników Toty. Jak widzicie, to jest kolejny przykład na to, iż coinsy nie odgrywają większej roli w kwestii grywalności, a jedynie nasze umiejętności doboru odpowiednich kart do naszych predyspozycji. Teraz się z wami żegnam. Do zobaczenia, moi drodzy, cześć!